Grzesiu, po pierwsze gratuluję, piękne dwie bramki. Powiedz mi, jak się czujesz tutaj strzelając przy Bukowej i zdobywając komplet punktów wreszcie?
No bardzo miłe to uczucie. No, mieliśmy świadomość tego, że deficyt punktowy na, na naszym stadionie jest, jest duży, dlatego e, chcieliśmy dzisiaj zrobić wszystko i, i się to udało, żeby, żeby ten komplet punktów wreszcie po, po, po wielu kolejkach został na Bukowej. Dzisiaj się nam to udało, jesteśmy z tego bardzo zadowoleni, ale, ale jeszcze dużo pracy przed nami, bo, bo ten mecz pokazał, że mankamenty w naszej grze są. Rywal dzisiaj był dobrze dysponowany, ale my o te dwie bramki okazaliśmy się lepsi, także cieszymy się bardzo, ale, ale jeszcze kupa roboty do zrobienia.
Udało się przełamać przy tak trudnym rywalu, e, zdobyć tutaj na Bukowej komplet punktów. Powiedz mi, złapaliście pewnego rodzaju serię, bo, bo punktujecie już w kolejnym meczu. Czy to, że zbliżacie się do tego czuba tabeli, mobilizuje was dodatkowo?
Znaczy w tabelę na pewno zaglądniemy po ostatniej kolejce sezonu, gdzieś tam ona wtedy będzie wiarygodna i istotna. Dzisiaj e, mamy świadomość tego, że e, pniemy się w górę tej tabeli, ale, ale jeszcze jest wiele punktów do zdobycia i gdzieś tam e, będziemy robić wszystko, żeby już na piątek się przygotować jak najlepiej, gdzie czeka nas ciężkie spotkanie w Głogowie, ale, ale na wyjazdach nam się gra nieźle i liczę e, i wierzę w to głęboko, że jesteśmy w stanie przywieźć komplet punktów i I, i z, zrobić tą serię jeszcze troszkę dłuższą.
Zszedłeś z boiska z własnej woli, powiedz mi, dokucza ci jakiś uraz?
No, cały tydzień zmagałem się gdzieś tam z problemem, gdzieś tam to, po ostatnim meczu miałem mięsień y, czworogłowy mocno zbity, ale tutaj ukłony wielkie i podziękowania dla Wojtka Hermana, gdzie do późnych godzin wieczornych została ze mną w klubie i pracowaliśmy nad tym, żebym mógł dzisiaj wystąpić, także, e, także te bramki dedykuję jemu. Jestem, jestem bardzo szczęśliwy, że mamy w klubie takich ludzi, którzy gdzieś tam może nie na pierwszym planie, ale gdzieś tam swoją robotę wykonują bardzo dobrze i, i pozwalają nam się cieszyć z tego zawodu, który, który uprawiamy.